Zaczynamy od testu widoczności. Słupek A dosyć mocno pochylony na wysokości oczu dwumetrowca już wycina całkiem spory fragment widoczności. Zewnętrzne lusterka wystarczająco duże, nie sklejone ze słupkiem A, to jest dobra wiadomość. Górna krawędź przedniej szyby dosyć wysoko. Wewnętrzne lusterko, no jak widać, na poziomie horyzontu. Po prawej stronie wciąż lusterko się nie skleja ze słupkiem A, więc tutaj z widocznością nie ma problemu. Idziemy dalej. Słupek C, nie taki wcale straszny i szeroki, rozbudowany. Wielka szyba z tyłu, co prawda pochylona oczywiście pod sporym kątem. Zwróćcie uwagę też na możliwość złożenia zagłówków. W tym celu muszę uruchomić. I tutaj mamy składanie zagłówka, co za chwilę zobaczycie. Tak to działa, obydwa się złożyły, mamy teraz lepszą widoczność do tyłu i po włączeniu biegu wstecznego mamy też, jak widać, obraz z kamery cofania, całkiem wyraźny, chociaż widać tu fragment zderzaka na dole i fragment obudowy klapy na górze, więc powiedzmy, że tutaj na środku mamy nieco mniej tego obrazu i jak widać linie są odpowiednio odchylane, kiedy kręcimy kierownicą. Całą resztę chyba pokazywałem w części zdjęć robionych w nocy. Otwieramy zamek centralny. Samochód nam się budzi po sekundzie, ale się budzi. Ładnie podświetlone klameczki, droga naokoło samochodu, oczywiście wnętrze całe już też się świeci. Ekran jeszcze nie. O, a nawet zgasł, ale tutaj już się wszystko wczytuje. No i przekręcamy tutaj gałeczkę. Pokażę, jak się obudzą światła. A, może nie było to jakieś spektakularne, ale coś tam się ruszało. Podświetlenie w nocy Volvo S sześćdziesiąt raczej w niczym nas nie zaskoczy. Wszystkie przyciski na kierownicy podświetlone, na drzwiach również, klamki, schowki, wszystkie przyciski, to wszystko jest ładnie podświetlone. Po prawej stronie wiadomo, ekran, przyciski, dźwignia zmiany biegów, schowek, uchwyty na kubki, również pod podłokietnikiem również jest podświetlenie. Podświetlony jest oczywiście też schowek przed pasażerem. Wszystkie pozostałe drzwi, w tym również te z tyłu, także są podświetlone, podobnie na podsufitce i na daszkach przeciwsłonecznych też widzimy ładne LEDowe podświetlenie. Więc na dobrą sprawę można powiedzieć nic nowego, wszystko już widzieliśmy. I właśnie, tak jak za dnia patrzymy na projekt tego wnętrza i mówimy, że jest ponadczasowy i wciąż się podoba, tak patrząc na Zdjęcia w nocy, kiedy widzimy na dobrą sprawę głównie te wszystkie grafiki na ekranie po prawej i te zegary, to wydaje mi się, że po pięciu latach już by mogli wprowadzić pewne zmiany. Tak tylko dla sportu, bo nic im nie brakuje, ale no ja patrzę na to już od pięciu lat. Mogłoby się coś zmienić. O tak, tak jak mówię, dla sportu. Możemy ewentualnie tutaj, zmieniając ustawienia, przechodząc w tryb Eco, sprawić, że po prawej stronie zniknie obrotomierz i pojawi się jakiś taki Eco Drive. Nie wiem, komu to potrzebne. Oczywiście wracamy do komfortu albo do każdego innego ustawienia, gdzie po prawej stronie jest o wiele bardziej użyteczny obrotomierz. A oto jak kamera cofania sprawdza się w nocy. Widać, że warunki ma w sumie dosyć nieciekawe, bo pada, ale tutaj kamera została tak umieszczona, że w sumie to nawet nie ma wielkiego wpływu. Widać, że jest bardzo szerokokątna kamera, bo zderzak jest taki powyginany, też fragmenty widać w własnej tablicy rejestracyjnej, ale to, co pozostałe jest tutaj widoczne, jest oczywiście jak najbardziej pomocne. Możemy tutaj cofać, możemy też wyłączać lub włączać te linie, ewentualnie włączać inne systemy, na przykład to jest Cross Traffic Alert, czyli jak będzie nam z prawej lub z lewej strony nadjeżdżał inny samochód, to dostaniemy odpowiednie ostrzeżenie. I możemy też włączyć lub wyłączyć, tak jak widać, czujniki cofania. O, teraz włączamy i oto zaczynają. Dobra, już nie cofam dalej, bo tutaj żona nasadziła jakichś krzaków, jeszcze rozjadę i będzie awantura w domu, więc jedziemy do przodu. No i tak to działa. Ktoś właśnie nadjeżdża z lewej strony, ja to teraz wycofałem do głównej. Zobaczymy, jak ten... O, proszę bardzo, Cross Traffic Alert zadziałał. Bardzo dobrze, tu możemy go wyłączyć, ale lepiej go włączyć. Bardzo fajnie jest podświetlony bagażnik, bo ma dwa źródła światła. Raz i tam na górze drugi. Także widać wszystko i z każdej strony. Mamy też podświetlony przycisk do zamykania bagażnika. A tak wyglądają światła z przodu. Zwróćcie uwagę, że ten młot Tora wyszedł poza obrys reflektora. Ktoś go zamaszyście rzucił. Poza tym oczywiście pada. A tu ciekawy efekt, chociaż za dnia Volvo S sześćdziesiąt wygląda z tyłu mniej kontrowersyjnie niż osiemdziesiątka, to w nocy właściwie wzór jest dokładnie ten sam i to jest chyba ok. Sprawdźmy, jak działa system rozpoznawania znaków. Tu mam czterdziestkę i tutaj też mamy czterdziestkę. Head-up display ostrzega nas nawet przed radarem. W lusterkach widzimy odpowiednie światełko informujące o innym samochodzie w martwym polu.
Zobaczmy, jak sobie poradzi aktywny tempomat. Samochód przed nami się zatrzymuje. No, prawie że do zera zeszliśmy i elegancko odzyskujemy prędkość, więc co prawda nie zeszliśmy do zera, ale wiadomo, działa w pełnym zakresie prędkości. Sprawdźmy teraz szybkość działania skrzyni biegów z czwórki na piątkę. Teraz z czwórki na trójkę i z czwórki na dwójkę. I w trybie drive kick down.